Zgoda, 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 zgoda. Już zgoda, proszę. Zgoda. O nie, nie. Niech ta kaczka mnie zostawi. Masz! Chyba te kaczki mnie kochają. O nie, tata, zrób coś! No, bo to na mnie leżą. No dobra. No dobra, masz. Masz. No dobra.
Ale jedz też, to dla ciebie tata kupił. Nie dla kaczek tylko.
No dobra, masz. Ale muszę im wszystko być, bo oni za mną chodzą, no. A! Ale się oni latają za mną.
Stój w miejscu i sobie jedz.
One mogą mnie ugryźć.
Smakuje?
Mhm.
Pyszne?
Mhm.
Jakie pyszne?
Słone. Trochę pieprzne. Przeszło.
<laughs>
Tak. Masz tu łakomczuchu. Nie. Ale ja już więcej nie mam.
Uważaj.
A!
<laughs>
Sorki, przepraszam. Co? Co? Nie widziałam.
No nic, jedna cię atakowała, to oddałaś drugiej.
Dobra, masz.
No ona ciągle będzie chodzić, jak ty ciągle, no dobra, masz.
Ona chce cały czas jeść.
Niech sobie idzie na zakupy i kupi coś do jedzenia.
Masz. Tam. Masz.
Daj tacie gryza, bo teraz wszystko oddasz kaczkom. Ma.
No nie masz, bo ja już, bo ja nie chcę, żeby mnie goniły.
No, no, jedz.
Mm.
Masz rączki, jedz. No.
Mm. To ty za nim tak nie za nim gonią.
Co ja mam?
Ej, łapać.
Co ja mam?
E, e. Ja nic więcej nie mam. Chyba mnie kochają jak ptasią mamę. O nie, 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 już więcej nie mam.
Nie, ja więcej nie mam. O, o. Tak. Szybciej, bo mnie zaatakują. Tak. No szybciej. Nie odchodź.
No dobra, wyłączam. trzy, dwa, jeden, koniec.